To nie jest fake news. Watykan naprawdę mianował kardynała Saraha, a uczynił to sam papież Leon XIV. Ale choć niektórzy widzą oznaki nadziei, zatwierdzenie biskupa w Szwajcarii rozwścieczyło wiernych, oskarżanych przez wielu o heretyckie sympatie. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych, w wyniku mobilizacji społecznej, James Martin został usunięty z katolickiej ceremonii. Na koniec Viganò przerywa ciszę niepokojącym przesłaniem, które zmusza wszystkich do zatrzymania się i refleksji. Przeczytaj do końca, aby dowiedzieć się, co naprawdę dzieje się dziś w Kościele. Wielu podchodziło z ostrożnym optymizmem do wyboru papieża Leona XIV. Jego stonowany styl, skupienie na liturgii, stonowany ton głosu zdawały się wskazywać na możliwą zmianę tempa. Jednak wiadomość o zatwierdzeniu nowego biskupa Sankt Gallen ostudziła entuzjazm niejednego człowieka. 22 maja papież Leon XIII zatwierdził wybór Beata Grogliego na nowego biskupa diecezji szwajcarskiej. Nazwa mało znana szerszej publiczności, ale daleka od neutralnej dla tych, którzy znają środowisko. Grogli, były proboszcz katedry, został wybrany według szczególnej procedury przewidzianej w starożytnym konkordacie. Kapituła katedralna proponuje listę kandydatów, a Rzym może ich jedynie zaakceptować lub odrzucić. Lew XIV wyraził zgodę. Na razie wydaje się, że jest to normalna procedura kościelna, ale kontekst, jak zawsze, ma znaczenie. Sankt Gallen nie jest zwykłą diecezją. Dla wielu jest to symbol, historyczne serce nurtu kościelnego, który w ostatnich dziesięcioleciach uczynił odnowę ideologiczną swoim sztandarem. Nazwa ta do dziś przywołuje na myśl tzw. mafię Sankt Gallen, nieformalną grupę postępowych biskupów i kardynałów, którzy, jak się mówi, naciskali na wybór Bergoglio w 2013 roku. W tym kontekście potwierdzenie poglądów Grogliego, uważane za bliskie stanowiskom inkluzywnym, ma gorzki posmak ciągłości. Żadnej zmiany kierunku, żadnego czystego cięcia. Po prostu kontynuacja znanej linii, utrzymana w bardziej stonowanym stylu. I tak, podczas gdy jedni próbują uspokajać, to konkordat nie mógł postąpić inaczej. Inni zaczynają patrzeć z rosnącym sceptycyzmem na ten pontyfikat, który, jak mieli nadzieję, będzie inny. Bo to prawda, Leone nie wybrał Grogliego.
Ale on to potwierdził. W takich czasach każdy podpis ma znaczenie, zwłaszcza gdy nadal mówimy w tonie uspokajającym o ciągłości reform. Przejdźmy teraz do wiadomości, które dają nam nadzieję. W czasach, gdy w sieci krążyły bezpodstawne plotki o rzekomych nowych stanowiskach przyznanych przez papieża Leona XIV kardynałowi Robertowi Sarahowi, nominacjach nigdy nie ogłoszonych ani niepotwierdzonych przez oficjalne źródła, pojawiła się prawdziwa, konkretna wiadomość opublikowana przez Watykan. Jego eminencja kardynał Sarah został wybrany przez papieża na swojego specjalnego wysłannika na liturgiczne obchody 400. rocznicy objawień świętej Anny w Sainte-Anne-d'Auray w Bretanii. Uroczystości zaplanowane na 25 i 26 lipca przypadają w roku jubileuszowym i będą stanowić centralny moment duchowej podróży tysięcy młodych ludzi zmierzających do Rzymu. Sarah będzie przewodniczyć procesji i mszy pontyfikalnej w sanktuarium zbudowanym w miejscu objawień z 1424. W tym kontekście zadanie powierzone Leonowi XIV nabiera szczególnego znaczenia. Nie tylko dlatego, że ponownie stawia Sarę w centrum wielkiej uroczystości kościelnej, ale również dlatego, że dyskretnie przenosi głos proroctwa na służbę powszechnego Kościoła. Podczas gdy kardynał Sarah przygotowuje się do oficjalnego reprezentowania papieża Leona XIV podczas obchodów jubileuszowych w lipcu po drugiej stronie oceanu, w Pensylwanii dokonał się mały cud wytrwałości świeckich. Na Uniwersytecie Holy Family nazwisko ojca Jamesa Martina, jezuity znanego z publicznych wystąpień opowiadających się za niejasnymi celami, pojawiło się wśród zaplanowanych mówców na uroczystości ukończenia studiów. Wiadomość szybko rozeszła się po katolickiej sieci, wywołując szok i oburzenie. Odpowiedź była natychmiastowa i zdecydowana. Ponad 11 tysięcy wiernych podpisało petycję sponsorowaną przez TFP Student Action, wzywającą uniwersytet do wycofania zaproszenia. Nie poprzestali jednak na tym. Zebrali się przed budynkiem uczelni z różańcami w dłoniach, publicznie dając wyraz swojemu sprzeciwowi w sposób pokojowy, ale zdecydowany. I w końcu to zrobili. Nazwisko ojca Martina zniknęło z oficjalnej strony internetowej, a przedstawiciele uniwersytetu szybko wskazali, że nigdy nie zostało ono oficjalnie potwierdzone.
Ale teraz było już dla wszystkich jasne, że gdyby nie mobilizacja społeczeństwa, nic by się nie zmieniło. To świeccy, a nie przywódcy, dokonali różnicy. W czasach, gdy wielu katolików czuje się zdezorientowanych niejednoznacznymi wyborami i zawstydzającym milczeniem, to wydarzenie jest powiewem świeżości. Prosta wiara, połączona z determinacją, może nadal mieć wpływ na konkretne życie Kościoła. Nie jest to odosobniony gest, jest to sygnał, że żywa część ludu katolickiego nie chce ustąpić i właśnie udowodnił, że może wygrać. Podczas gdy z jednej strony świętuje się oficjalne nominacje, a z drugiej strony świeccy pokazują, że potrafią stanąć na nogi, głos arcybiskupa Carla Marii Viganò dociera, punktualnie jak błyskawica na czystym niebie, z przesłaniem, które jest czymś więcej niż komentarzem, jest ostrzeżeniem. Opublikowany na jego oficjalnym profilu tekst nie oszczędza nikogo, ani nadmiernie naiwnych wiernych, ani nowych struktur władzy w Kościele. Viganò zaczyna od surowej, ale jasnej obserwacji. Po latach prześladowań doktrynalnych za pontyfikatu Franciszka wielu katolików schroniło się w iluzji. Mieli nadzieję, że zmiana stylu panowania Leona XIV wystarczy, by doprowadzić do odnowy doktryny. Jednakże, pisze arcybiskup, tego uzasadnionego pragnienia nie da się przekształcić w rzeczywistość wirtualną, w której każdy gest musi potwierdzać to, co chce się zobaczyć. Wirtualny Kościół i wirtualne papiestwo, które pocieszają, owszem, ale zdradzają prawdę faktów. A fakty, zdaniem Viganò, mówią jasno. Zatwierdzenie biskupa Beata Grogliego w St. Gallen, którego bez ogródek określił mianem notorycznego heretyka, jest tylko pierwszym znakiem. Do tego dochodzi mianowanie zakonnicy na stanowisko sekretarza dykasterii, ds. życia konsekrowanego, ciągłe odwoływanie się do najbardziej kontrowersyjnych dokumentów pontyfikatu Bergoglia, deklaracje o ekumenizmie, synodalności, a nawet trzymanie się dominującej narracji na temat zmian klimatycznych. Według Viganò wszystkie te oznaki nie wskazują na nieciągłość, lecz na niepokojącą ciągłość. Na koniec, tonem człowieka, który postanowił nie milczeć dłużej, arcybiskup zachęca wiernych, by patrzyli na rzeczywistość oczami nadprzyrodzonymi, rozpoznawali oszustwa i nie ufali tym, którzy oferują łatwe pocieszenia, a jednocześnie nadal podtrzymują dezorientację. Tylko w ten sposób, pisze, będzie można przeciwstawić się działaniu złego, który działa właśnie za pomocą kłamstwa i dwuznaczności.
Jego przesłanie nie jest czułe, ale jest jasne. Chrystus jest królem i papieżem. Nie ma zbawienia poza nim, a nadzieja nie polega na zamykaniu oczu, lecz na tym, aby patrzeć na prawdę, nawet jeśli ona nas pali. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.